Witam wszystkich serdecznie. Poniedziałek, trzydziestego pierwszego jeszcze stycznia. Czwarta pięćdziesiąt trzy i zajechałem chyba jako pierwszy na bazę. Widzę, wszyscy jeszcze stoją, nikt nie wyjechał. Jestem jako pierwszy. Także fajnie, fajnie. Zaczynamy ten tydzień. Mam nadzieję bardzo udany i bezwietrzny, bo to, co się działo w ten weekend, no to jest masakra. Mam nadzieję, że wszyscy domy mają całe, że drzewa nie pouszkadzały niczego i że nic się złego nie stało. Dobra, naczepa nie jest nasza, znaczy no jest nasza, tylko po prostu nie moja, którą ja przywiozłem w piątek. Także zobaczymy sobie, że jest pasami pospinana, żeby dachu czasami nie wyrywało. Takie wiatry były. Eee, także zobaczymy, jak wygląda wszystko. Oponki ładne. Nic złego się nie dzieje. Jest wypoziomowana. Zobaczymy, co jest w środku. Trzymamy wszystko, co potrzeba. No dalej, otwórz się. No to ciężko jedną ręką ją otworzyć. A, sekunda. Dobra, udało się otworzyć. Dobra, mamy folię, mamy tar-, mamy belkę. Dobra, elegancko wszystko jest, co potrzeba. Zamkniemy. Zamkniemy. Dobra, jest zamknięta. Światła się świecą. Obrysy też. Idziemy z tej strony. Jest wszystko ładnie. Zobaczymy, czy siodło jest zapięte, bo no to nie ja mówię, zapinałem. Jest dobrze. Trzeba to poprawić. Czy od spodu jak to wygląda? Czy jest zapięte? O, widać to tam? To jest ładnie zapięte. Elegancko, nie trzeba nic zrobić. Pakujemy się i lecimy na załadunek. Dobra, jest zatankowane, ogarnięte, lecimy na załadunek. Kurczę, mam malutką obsówkę, bo nie spodziewałem się, że jeszcze będę musiał jechać teraz zatankować. Bo jak ja w piątek zjeżdżałem na bazę, to no było tego paliwa trochę. I tak myślałem bardziej, że jak będę wracał, ale było mało tego paliwa, więc mówię, zatankuję od razu. Że będziemy mieli to z głowy. No widocznie ktoś musiał jechać w weekend moim samochodem, w sobotę. Ale dobra, nie ma tego złego. Nic się nie dzieje, jak się minutkę spóźnimy. Po prostu dłużej trochę popracujemy, mam nadzieję, że wszystko dzisiaj się uda.
Oj, dobra, udało się podstawić pod rampę. Która to jest szósta pięćdziesiąt pięć, kurczę. Troszkę nie tak, troszkę nie tak, bo byłem tutaj chwileczkę po szóstej. Ale no były wszystkie rampy pozajmowane, trzeba było poczekać. No i teraz mnie podstawili, ale od razu widzę, wzięli się do roboty. Także elegancko, mam nadzieję, że szybko stąd wyjadę i będziemy jechać na ten Szczecin. No, zielone światło, siódma jedenaście, osiemnaście minut załadunek, super. Lecimy. No i dobra, i poładowane elegancko, siódma trzydzieści osiem, trzysta dziesięć kilometrów i jak to się mówi, lecim na Szczecin. Dobra, lecimy dalej na Szczecin. <clears throat> dwieście kilometrów zostało do celu, ale trzeba będzie jeszcze trzydziestominutową pauzę zrobić. Ale dobra, mniejsza. Chciałem podziękować za no, fajne komentarze, za to, że tylu ludzi aż to obejrzało. Zdziwiony byłem, naprawdę, miło. Nie spodziewałem się tego. I chciałem też <laughs> odpowiedzieć na jeden komentarz, że tam jeden z oglądających za-, powiedział, że czeka na jakieś ciekawe historie z życia kierowcy. No to może to nie jest ciekawa kier-, historia z życia kierowcy. No ale taka anegdotka. <laughs> Gdy byłem na porcie, a propos też tych wiatrów, które były w ten, w ten weekend, zawsze mi się przypomina, gdy są te wiatry, ta, ta historia. Pan z biura opowiedział mi to, gdy zapytałem się go, mówię, gdzie jest ten toj-toj, bo chciałem skorzystać. No tam jest to jedna opcja na tym typowo już porcie, że, że można skorzystać z toj-toja za potrzebą. No i pytam się go, gdzie jest toj-toja. On mówi do mnie, panie, nawet gdyby był, to nawet niech pan tam nie wchodzi. Ja mówię, czemu? Mówię, co się stało? No ja tak jak pan, chciałem za potrzebą pójść sobie do toj-toja, wychodzę, patrzę, nie ma. Mówię, no kipierun, zabrali go, czy co? <laughs> On patrzy, jakieś sto metrów dalej, ten toj-toj leżał. <laughs> To po prostu były takie wiatry, że zdmuchnęło tego tojka. No i tak przezabawna historia, mówi, że dobrze, że nie zdążył do niego wejść, bo jakby wszedł, to by miał taką pralkę tam w środku. Mówi, że nie wytrzymałby po prostu tego, no masakra. <laughs> Taką pralkę w toj, w toj-toju przeżyć, no, no naprawdę nic miłego. Całe to szambo, to, to wszystko, co tam <laughs> jest, by się wylało. No na szczęście z tego, co mi wiadomo, to tam nikogo nie było w środku i on po prostu taki był silny podmuch wiatru, że się, że się przewrócił i nawet jeszcze kawałek gdzieś tam odleciał. Ale no sytuacja nieciekawa by była, gdyby rzeczywiście ktoś tam w środku był. I od tego czasu, gdy są wiatry i właśnie tam do portu dojeżdżam, <laughs> mi się przypomina ta historia i, i nie wchodzę, nie wchodzę, nawet jak mi się chce, to wolę wyjechać, dojechać do pierwszej stacji i skorzystać z ubikacji, niżeli tam wchodzić.
Bo nie daj Bóg, by człowiek chciał sobie sko- skorzystać, a, a no przeleciałby się kawałek razem z tym wszystkim. Nie byłoby to zbyt ciekawe. Ojej, masakra. <laughs> No ale dobra. Gdzieś tam na... No tak myślę, na godzinę pierwszą będziemy na rozładunku. Także do zobaczenia dalej. Aha, i jeszcze yy, odpowiadając też na, na, na inne komentarze. W sensie, no chodzi o to, że tam yy, piszą, że po prostu mam nie popełniać błędów mojego szefa. Chociaż no nie wiem, nie uznaję tego zbytnio za błąd. Żeby pokazywać siebie, swoją twarz. <clears throat> Jeśli chodzi o to, no to nie wiem, raczej wątpię, nie bardzo. Nie czuję się zbyt pewnie przed kamerą. Samo, samo mówienie i to, jak układam sobie coś w głowie, żeby, żeby tutaj powiedzieć, jest dla mnie dosyć stresujące, a co dopiero jakby jeszcze kamera na mnie patrzyła yy, i tak dalej. Więc no na razie, na razie wolę nie. No to jak wyglądam, no to nie wiem, jak ktoś jest ciekawy, to w opisie jest Instagram, można sobie zobaczyć. Nie jest to zbyt nic interesującego. Także mówię, no na razie wolę nie. Wolę tak po prostu pokazywać swoją pracę, jakieś tam załadunki, rozładunki w miarę możliwości oczywiście, drogę, jakieś ciekawe sytuacje opowiadać i, i dzielić się z tym, co, co się dzieje w mojej pracy. No i wyszło cztery dwadzieścia jeden na pierwszą turę. Jesteśmy na Starej Trójce. Kręcimy te trzydzieści minut pauzy sobie tutaj na zatoczce. I do celu zostało nam gdzieś ze sto kilometrów. Także tam, nie wiem, z półtorej godzinki myślę i będziemy na miejscu. Już mamy dalej załadunek, ale to będę mówił na bieżąco później. O, witamy w Szczecinie. Jak zwykle obwodnica Szczecina zakorkowana. Mam nadzieję, że do momentu... O, jednościk się odzywa. Mam nadzieję, że do momentu jak będziemy wracać, to się to troszkę rozkorkuje, bo to jest masakra. Jakieś dwa trzy kilometry korka? Pewnie jest. Ale nic, jeszcze kawałek na rozładunek. Potem lecimy na załadunek tam około trzydziestu kilometrów od miejsca rozładunku. O, tu się korek już skończy, czyli no jeszcze nie jest tak źle. O, jest godzina dwunasta, gdzieś w godzinach szczytu to tu pewnie jeszcze stoją, a stoją. Załadujemy to i lecimy, jeżeli się uda, to na bazę. Jeżeli nie starczy czasu, to gdzieś tam pod Poznaniem mamy zrzutkę na jutro dopiero na siódmą rano. Także nie jest najgorzej. Jak refren piosenki, do auta i czekać. Jesteśmy już zameldowani. Godzina dwunasta dwadzieścia siedem.
Nic, tylko czekać na rozładunek. No i dobra, no i mamy załadowane. Elegancko. Godzina szesnasta. No i teraz trzeba się przebić przez te korki tutaj w Szczecinie, przez tą zwężkę do, do dziesiątki. Miejmy nadzieję, że nie będzie takiego dramatu, jak jechałem w tą stronę i że uda się to jakoś zrobić w miarę o dobrym czasie. No na bazę niestety nie wrócę. No nie starczy mi czasu, nie będę gnał na łeb na, na łeb na szyję, bo mam dwadzieścia cztery tony. Ze spokojem sobie pojadę, a potrzebowałbym no tak z cztery godzinki z groszem, żeby mi zostały, żebym zdążył na bazę na dziesięć godzin. No a niestety zostało mi tam trzy z groszem, także no, no nie ma co szaleć. Jutro ze spokojem się wróci do domu i też będzie dobrze. A na rozładunek tam pod Poznaniem na siódmą rano, także też ze spokojem zdążymy, także no nie ma co się pieklić. W miarę fajnie dzisiaj poszły te rozładunki, załadunki i można gnać z powrotem w stronę Poznania. No i także godzina szesnasta szesnaście, mamy pięć kilometrów korka. Tutaj na obwodnicy Szczecina, do tej zwężki. Do tych remontów na zjazd yy, na drogę numer dziesięć na Bydgoszcz. Także mało fajnie, mało. Ale nie trzeba to jakoś przemęczyć. Nie wiem, ile to nam zajmie. Z pół godziny? Myślę, że tak z pół godzinki, no bo to idzie, tam się toczą, ale jeden drugiego musi wpuścić też. Nie każdy ma tyle kultury, żeby przepuścić, żeby tak jak na suwak jeździć, tak się powinno. Nie każdy jeszcze to rozumie. No nic, no jakoś tam się kulamy. Nie jest najgorzej. Myślałem, że będzie trochę, trochę, bardziej, trochę więcej tego korka. Jak na tą godzinę, gdzie teraz wszyscy z pracy wracają i tak dalej. No ale przemęczymy to jakoś i będzie dobrze. No już te pół godziny minęło, przed chwilą karetka jeszcze przejechała. Także nie za ciekawie. No jeszcze dwa i pół kilometra tego korka. Także kiepsko to wygląda. Myślałem, że będzie trochę lepiej. No i nareszcie, po blisko godzinie udało się uwolnić z tego więzienia. Zjeżdżamy teraz tak jakby na centrum Szczecina, żeby się zawinąć, żeby pojechać na Pyrzycę starą trójką. Ale masakra, no prawie że godzina. Godzina w korku stracona. No i już nie do odrobienia dzisiaj. Także i tak by nie było szans wrócić do domu i tak. Że nie wiem, nie wiem gdzie skończymy. Tak myślę, może Renice. Ten autoport tam jest. Mo, mo, no tak, prace drogowe.
Prace drogowe. pięćset metrów.
No tyle to i ja wiem. Może się uda tam do, dojechać, a może kawałek dalej, no nie wiem. Zobaczymy, co się będzie działo.
No i witam w dziurowych Pyrzycach. Zostało nam jeszcze jakieś półtorej godzinki. Także może by się udało do Przytocznej doturlać. Tam Ranice to już są bliziutko, więc nie widzę tutaj problemu. Może się uda do Przytocznej. No ale nic, zobaczymy. Jeszcze nam trochę zostało czasu. Plus jeszcze jakieś tam, nie wiem, dwadzieścia minut czy pół godzinki. Nie jestem, nie jestem pewien. Myślę, jak stanę sobie, może na Przytocznej, to jeszcze sprawdzę, ile tam zostało, ale myślę, że jak tam się uda dojechać, to już tam zostanę na nockę. No i lipa. Przytoczna odpada. Kompletnie tu nie ma miejsca. Jest tak zabity parking, że ludzie już naprawdę w różnych przedziwnych miejscach stoją. Nie da rady tutaj zostać na noc. Bo gdzie bym stanął, to bym poblokował wjazd pod pompy do paliwa i, i nie ma sensu kompletnie. Więc jadę na jeszcze jedną fajną miejscówkę, którą mi szef polecił. W Łowyniu jest taka fajna zatoczka, cisza, spokój. Ja też lubię takie klimaty, jeżeli tak przy stacji, bo to zaraz od rana wszyscy zaczną przepalać samochody, hałas, grzebać się, a ja ze spokojem sobie pośpię do, no myślę, gdzieś do piątej. Więc idealnie by pasowało. Taka fajna, spokojna miejscówka. Tym bardziej, że teraz sobie właśnie też na chwilę stanąłem na tej Przytocznej, tak na chwilkę to szło stanąć, ale żeby na noc zostać, to już nie ma raczej opcji. Skorzystałem sobie z toalety, ogarnąłem się i, i mogę już jechać. Po prostu sobie stanąć, włączyć pauzę i oddać się odpoczynkowi. Czytaj jak najdłużej, żeby się da, żeby pospać. <laughs> Także lecimy jeszcze dwadzieścia siedem kilometrów i idealnie, bo mi zostało trzydzieści minut do równej dychy, także mam nadzieję, że mi się uda zdążyć. No i jak? Udało się? Oczywiście, że się udało. dziewięć pięćdziesiąt jeden. Także jeszcze dziewięć minutek zostało. Idziemy zobaczyć, co tu się wokoło dzieje. Fajna taka zatoczka przy firmie. Można tu sobie spokojnie stać. Ruch tutaj przy drodze jest mały, dosyć daleko od drogi zresztą stoimy, nie wiem, czy to widać, ale chyba raczej nie. Weźmiemy sobie latarkę. Niech sobie silnik jeszcze chwilę pochodzi, niech się wystudzi. Te ostatnie kilometry dosyć mocnym tempem poszły. Ech, o, dobra temperatura.
Ostatnio była jakaś tam sytuacja, że się grzało lekko. Te lewe przednie koło, coś było nie tak z zaciskiem, klocek lekko nie, nie odbijał, się starł. Nie wiadomo dlaczego, no ale tam wszystko przeczyścili, założyli nowe klocki i jest święty spokój. No, jak koło paruje, rozgrzane. Dało się dojechać. Najważniejsze. Sprawdzimy to drugie koło. E, równiutko się grzeją. Znaczy no nie grzeją się właśnie, o to chodzi, że się nie grzeją. O. Dobra, to czas na odpoczynek. Także widzimy się jutro. Pewnie jeszcze w ciemnej, ale już dziennej aurze. Gdzieś tam o piątej ruszamy, żeby na siódmą zdążyć na rozładunek. Żeby jak najszybciej robotę jutro zrobić i zjechać do domu. Także do zobaczenia. Witam. Pierwszy luty. Wtorek. Piąta zero dwie. Ja już ogarnięty, obchód zrobiony. Tacho rozpoczęte, właśnie się kręcą młoteczki. Jeszcze z dwie minutki i możemy ruszać do rozładunku, jakieś dziewięćdziesiąt kilometrów. Także pomalutku będziemy sobie jechać, żeby na, na siódmą przed siódmą być jako pierwsi, żeby to jak najszybciej rozładować i lecieć na załadunek. No i witam w oblodzonym Grodzisku. O, warunki drogowe kiepskie, cały czas tak gdzieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt na godzinę na maksa. Po prostu sam lód na drodze. Pomalutku sobie jedziemy. Jeszcze zostało jakieś trzydzieści kilometrów. Szósta zero osiem, więc raczej ze spokojem zdążymy nawet z takim tempem. Dobrze, że dzisiaj udało się tak spokojnie obudzić, uszykować i wyjechać wcześniej. Po drodze coś tam sobie delikatnie śnieg padał. Tutaj widać trochę mocniej. Ale jakoś tam super tragedii nie ma. Szczęście wszyscy jeszcze jedziemy. Nic się jeszcze nie stało i oby się nie stało. Żadnego wypadku nic nie było. No ale warunki są takie sobie, no. Tutaj na takich troszkę bocznych drogach. No sam lód, nie? To zaraz wjedziemy trzydziestkę dwójkę w stronę tam Poznania, to myślę, że będzie trochę lepiej.
Aha, no i właśnie, dzisiaj jest pierwszy luty, czyli wchodzi ta obniżka V A T u, jak dobrze rozumiem, na paliwo i na żywność. No i miałem kilka stacji właśnie tutaj w Grodzisku. I teraz tak. Na Interma-, nie, na Pieprzyku najpierw widziałem pięć dziewiętnaście, na Intermarché stacji pięć dziewiętnaście, na Orlenie pięć też chyba dwadzieścia, a na Circle K teraz mijałem, to było pięć dwadzieścia trzy. Gaz po... mówię o, o dieslu. Gaz tam był po dwa pięćdziesiąt, coś takiego. No, czyli ta obniżka coś, coś niby dała dla takich szarych uczestników drogi. Tak jak ja mam swoją osobówkę i tankuję, nie mam żadnej firmy, bo pracuję u kogoś, ale z tego co rozmawiałem, yy, z moim szefem, no to, no to jeśli chodzi o przewoźników, no to kiepsko. Generalnie nic zbytnio to nie dało, a ponoć nawet jeszcze jest gorzej. No ale on to będzie bardziej objaśniał u siebie. No ja nie rozumiem, z tego co mi tam powiedział, to do tego trzeba doliczyć dwadzieścia trzy procent V A T u, do, tylko osiem może odjąć. Także no kiepsko, ale jeśli chodzi o takich naszych szarych, że tak powiem, użytkowników dróg, co tankują z własne osobówki i tak dalej, no to, no to myślę, że to jest dobra wiadomość. I miejmy nadzieję, że teraz już pójdzie tylko w dół. No ponoć to jest tylko na pół roku, ale miejmy nadzieję, że tu ta cała sytuacja, to wszystko, ten, ten bajzel niech się już ogarnie, niech to wszystko naprawdę trochę stanieje, bo, no bo ludzi po prostu nawet pomału już nie stać na życie. No ale chociaż jest jakiś mały promyk nadziei, teraz troszkę taniej to paliwo. Na ile, nie wiadomo. Ale miejmy nadzieję, że jak najdłużej. Dobra, jestem na miejscu już od za piętnaście siódma, coś takiego. Eee, mamy siódmą dwadzieścia trzy. Stoję i czekam, bo jeszcze o siódmej dopiero otwierali. No i teraz chcę wjechać, to oczywiście no, przywiozłem budowlankę do takiego marketu budowlanego. I oczywiście budowlańcy, tak jak mówił zresztą Jacek na, na filmie, na siłę specjalnie wjeżdżają tak, żeby nie można było ciężarówki rozładować. Dwóch się ustawiło, weszło sobie do sklepu, wybierają sobie towar, a ja muszę czekać, aż oni wyjadą. Przyszedł gościu mi powiedzieć właśnie, że jak oni wyjadą, to mam wjeżdżać, bo oni się tam postawiali. No powiedziałem, że no to niech idzie po nich, niech auto przestawiają, przecież tu jest ogromny parking przed sklepem, to oni sobie tu stają, a nie wjeżdżają na teren firmy, no jak? No nic, dobra, trzeba to szybko rozładować i uciekać na załadunek. O, ciasno dosyć. Zobaczcie. Na styk.
No dobra, rozładowane. ósma trzydzieści osiem dopiero, ale jak widać warto być od rana pierwszym. No tutaj już się kolejka zrobiła, jeden już wjechał. Także jest dobrze, lecimy na załadunek. No to nam się rozpadał śnieg jeszcze teraz. Ale dobra, mamy załadowane, godzina jedenasta. Godzinka, tam, godzina dziesięć minut wyszła, stania pod rampą. Także nie najgorzej, biorąc pod uwagę, że oczywiście o godzinie dziesiątej mieli przerwę. Co oczywiście rozumiem. I teraz tak, jedziemy w okolice Sulechowa na rozładunek. Trzeba to rozładować i śmigamy na bazę. No i witam na drodze krajowej numer trzydzieści dwa w stronę Sulechowa. Zawsze miło wspominam tą drogę. Zaraz po szkole zatrudniłem się w firmie. E, takie przesyłki, taki kurier paletowy, o, busem do trzech i pół tony z windą. I właśnie często robiliśmy te, te kierunki z Poznania, Grodzisk Wielkopolski, Wolsztyn, Sulechów, Cigacice i wszystkie takie tutaj te poboczne miasteczka. Mimo tego, że ta droga jest, no, no, no równa jest, wszystko fajnie, ale co chwilę się wjeżdża z miasta w miasto, miasteczko z miasteczka. No jest trochę uciążliwa. Nie, niezbyt kierowcy ją lubią. I też policja gdzieś tam może stać, ale tutaj mam wszystkie już punkty wyczute. <laughs> Znaczy oczywiście ja jedę przepisowo i, i tak dalej, ale no w razie czego wiadomo gdzie stoją. No ale mniejsza, no mimo tego, że to jest taka uciążliwa droga, miło ją wspominam. Zawsze za każdym razem jak nią jadę, czy, czy teraz ciężarówką, czy osobówką, tutaj czasami też zdarza mi się jechać, to zawsze miło wspominam te czasy, mimo że no, robota czasami była ciężka, tych, tych punktów było dużo, ale, ale jakoś ta robota się układała i gdzieś tam o godzinie zazwyczaj dwunastej do godziny trzynastej e, robota się robiło, czekało się na odbiory, ładowało się z dwa, z dwa, trzy odbiory, czasami w ogóle i wracało się na bazę. Codziennie było się w domu, ale pieniądze też były kiepskie za to, więc... No ale miło wrócić do, do tych wspomnień, do tej swojej pierwszej pracy po szkole, takiej poważnej. Także lecimy dalej. Do celu jakieś no, sto kilometrów może, nawet chyba nie. Gdzieś tam na czternastą, może przed czternastą uda się być.
Byłem tu o czternastej, z piętnasta trzydzieści cztery, półtorej godziny oczekiwania, ale w końcu wzięli się do roboty, żeby to rozładować. Masakra. No tak się cieszyłem, że tak szybko mi się udało to dojechać, a, a nic to kompletnie nie dało. Dobra, wyjeżdżamy z Sulechowa. szesnasta czterdzieści dziewięć. Prawie dwie godziny pod rampą. Stracone, no ale nic, trudno. Dwie godziny krócej w domu. Lecimy, lecimy. Pomału trzeba myśleć też o jakieś tankowanie, bo tego paliwa już tak dosyć mało. W Rakoniewicach jest B P, tam chyba sobie zaleję. Będę już też miał jutro spokój rano. Także lecimy, lecimy na bazę, osiemdziesiąt kilometrów. Mniej więcej zostało. No, końcóweczka. Jeszcze kilka kilometrów na bazę. A tu tak się rozsypało, że masakra. Wszyscy jadą sześćdziesiąt pięćdziesiąt na godzinę. No co prawda, no, na szczęście nie ma mrozu. I ten śnieg, mam nadzieję, że szybko stopnieje. I nie będzie jutro czasami <clears throat> dramatu. Ale no, nie wygląda to nieciekawie. Ciężko, ciężko. Dobra, krótko i na temat. Zaparkowane osiemnasta trzydzieści osiem. Jesteśmy na bazie. Także lecę do domu. Dobranoc.